Stopniowych mrozach, kiedy całe powietrze było pełne igieł śnieżnych, proszę sobie wyobrazić, co to była za mordercza praca. Nam się odmrażały od razu policzki i mama nam potem śniegiem po powrocie z tych cholernych śniegozadzierżaniów rozcierała te policzki śniegiem, żeby jednak likwidować te odmrożenia. Chodziliśmy na te śniegozadzierżanie. Ja postawiłam tę kuchenkę. Komin nam się zawalił na dachu. Trzeba było wejść ten komin, poprawić, bo naprawić na nowo, dlatego że yy, mogło nam wiewać dym z powrotem i mogło to grozić zawaleniem tego komina, który w środku. No więc ja w ten mróz cholerny, dostając z domu gorącą wodę do moczenia rąk i gliny, poszłam z kilkoma ceglami i ten komin na górze zbudowałam, ale przypłaciłam to ciężką chorobą. Dostałam mianowicie takiej wstrętnej choroby, która się nazywa rumień guzowaty. Całe nogi pokryły mi się takimi płaskimi, czerwonymi guzami i w ogóle nie mogłam chodzić. I trzy tygodnie, właściwie pięć tygodni przeleżałam w łóżku w tych warunkach. No nic, wszystko jedno. W każdym razie przeszło mi to, chodziłam potem w tym lutym po tę słomę i przeżyliśmy tak tę straszną pierwszą zimę syberyjską. Do jakiego momentu? Mianowicie moja ciotka, ta, która została w Augustowie i mieszkała, ona miała dość duże mieszkanie, znaczy na ich dwie, dwa duże pokoje, kuchnię. Jeden pokój zarekwirowali bolszewicy, u ciotki zamieszkali dwaj bolszewicy ze służby granicznej. Okazali się oni być bardzo przyzwoitymi ludźmi. Oni dostarczali ciotce czasem różne rzeczy, które nam ciotka w paczkach przysyłała. Ona, do, bo nas strasznie podtrzymywały paczki, które do nas przychodziły z Augustowa. I myśmy sobie nawet nie zdawali często sprawy, kto te paczki przysyła. Bo nie znaliśmy nazwisk. Okazało się, że przysłali nam nasi koledzy. I myśmy dostawali tych paczek dużo. Mąkę, kaszę, słoninę w tych paczkach. I proszę sobie wyobrazić, że bolszewicy tych paczek na poczcie nie rozpruwali, tylko w całości nam wszystkim je dostarczali. I ci żołnierze, którzy mieszkali u ciotki, powiedzieli, żeby mama, żeby ciotka posłała mamie adresy do Generalnej Prokuratury do Moskwy i do Stalina, żeby mama napisała do nich listy z prośbą o wyjaśnienie, gdzie jest ojciec i żeby albo ojca do nas dołączyli, albo chociaż pozwolili nam listy wysyłać, korespondencję przetrzymywać z ojcem. No i mama napisała te listy pod te adresy i nie ma odpowiedzi. Dopiero przyszły odpowiedzi na początku kwietnia w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. I nas, naczelnik N K W D wzywał mamę do rejonu, ten rejonowa wieś nazywa się Jawlenka, W, w sprawie odpowiedzi na te listy. Wobec tego postanowiliśmy, że mama i ja pójdziemy do tej Jawlenki. Ona była o sześćdziesiąt kilometrów od nas, żeby się dowiedzieć, czego ten naczelnik chce i może być, ojca się znajdzie. I wyprawiliśmy się. Ubieraliśmy się tak. Mama włożyła kożuszek, ja włożyłam swój szkolny płaszcz. Nie miałyśmy spodni, więc szliśmy w spódnicach, w butach sznurowanych, w skarpetach, a już śnieg zaczynał topnieć. Ale jeszcze przez, na te sześćdziesiąt kilometrów trzeba było liczyć, że będziemy iść trzy dni. Więc pierwszy dzień nocowaliśmy w takiej wiosce Tarangul, gdzie mieszkało też bardzo dużo pole, polskich rodzin. Głównie to były żony oficerów z Łucka i z Wołynia. Potem nocowaliśmy drugą noc, nie, pie, przepraszam, pierwszą noc, przepraszam, wracam. Pierwszą noc nocowaliśmy w takiej wsi Sowieckoje, która była od nas o szesnaście kilometrów. I tam mieszkali tacy ludzie znajomi, <clears throat> Nowialisowie się nazywali, którzy nas u siebie przenocowali z mamą. Drugą noc w tym Tarangule, bo on był już bliżej tej Jawlenki, a na trzecią noc doszliśmy do Jawlenki, gdzie się przeniosła z sąsiedniej od nas wsi ta nasza znajoma dentystka, żona tego oficera z pierwszego pułku ułanów, o której mówiłam. A z nią tak było, jak myśmy jeszcze mieszkali w tej pierwszej wsi w Poputni, to do nas przyjechał kiedyś <laughs> taki facet, dziwny człowiek, bo z taką siwiejącą brodą i wąsami, wysoki, przystojny. Okazało się, że on był Persem skazanym na dziesięć lat zesłania na Syberii za posiadanie pers- irańskiego paszportu. Jego żona została, była Rosjanką, mieszkała w Leningradzie, uczyła tam na uniwersytecie, była wykładowcą, a on siedział dziesięć lat na Syberii. Ponieważ on był inżynierem z wykształcenia, więc on w tym naszym rejonie lenińskim tak zwanym zajmował się nadzorowaniem wszystkich budów, które tam prowadziliśmy. Jak przywieźli Polaków, to on się tymi Polakami zainteresował. I miał u siebie, jak przyjechał do tej wsi, gdzie myśmy mieszkali, bo u nas się budowało oborę akurat z tego samanu, między innymi tego, któreśmy robili. To on miał przy sobie adres tej pani, tej pani Stanisławy, o, o której mówię. I nam go dał. Wobec tego moja siostra starsza, która razem z, z jej rodzeństwem młodszym robiła maturę w trzydziestym dziewiątym roku i była z niej bardzo zaprzyjaźniona, do niej poszła. I okazało się, że jej córeczka jest strasznie chora. No i nie wiadomo było, czy ona wyzdrowieje, ta mała. No i potem siostra wróciła i jednego dnia przywlokła się do nas ta pani z tym swoim synkiem czteroletnim na ręku i powiedziała, że ona tych dwoje dzieci wzięła na ręce i słuchajcie państwo, powlokła się sześćdziesiąt kilometrów do szpitala, dlatego że ta jej córeczka skończyła roczek I strasznie była chora, a w tej wsi nie było żadnego ratunku. Jak przyszła do tej Jawlenki, do tego rejonu, do szpitala, to tam zaczęła zmywać naczynia w kuchni, żeby tylko móc te dzieci tam utrzymać. I ta córeczka dwudziestego szóstego lipca w swoje własne imieniny powiedziała mama i umarła. I ta pani doktor pochowała ją tam na miejscowym cmentarzu w jakiejś drewnianej skrzynce, ale już została nieźle, mówię. Przywlokła się do nas tym Rysiem, swoim synkiem, na ręku, bo szła do tej swojej teściowej do rzeczy, do tej swojej wsi, gdzie mieszkała. Ale postanowiła się przenieść do tej Jawlenki, żeby pracować w szpitalu. I tak zrobiła. I ona potem mieszkała w Jawlence z tym synem i z, tym, z tą panią, ale w tej wsi, w której mieszkała przedtem, odegrała się straszliwa tragedia. Tam mianowicie mieszkała żona burmistrza z Wołkowyska. To było znowu takie kresowe miasto z dużą, z dużą zalogą wojskową, bo to od bolszewików wszystkie te kresowe miasta były obsadzone dużymi garnizonami. I ta pani ze sobą miała szesnastoletniego syna. I ten syn dostał bólu brzucha, które wskazywały na zapalenie ślepej kiszki. I ona prosiła przedstawiciela tego kolchozu, żeby dał jej konie i wysłać po, do lekarza. A on powiedział, wa, konie? Was na to здесь привезли, чтоб вы подохли. I ta pani rzucała się mu do nóg, całowała go po butach, ta żona tego burmistrza, i prosiła go o te konie, on nie dał. I ten chłopiec w strasznych bólach po tym zapaleniu otrzewnej, po ślepej kiszce, umarł na rękach matki. To było traktowanie bolszewików, nas przez bolszewików. I nie ma żadnego na to wytłumaczenia. Nie ma.